Witam Was w następnym odcinku na Antoś T V. To znaczy na Bumpy T V. Jak były te raptory, też się pomyliłem. O, ten wulkan jest ten sam co ten. O, jakie gwiazdki. Kiedy będzie ta korona? Położył się na wulkanie. <laughs> Zaraz nie będzie żył. Indoraptor nie pokona tyranozaura. Zobaczcie, tyranozaur na stanie. O, ta korona jest dobra. Koniec w tym odcinku.